Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosz z kanału Ale jak to zrobić. Moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak przebudować bazę danych na Waszej konsoli PlayStation cztery. Z tego co się orientuję, ten sposób działa na wszystkich rodzajach konsol, czyli na oryginalnej Slimce i Pro. Także, moi drodzy, bierzemy się do dzieła. Co musicie mieć? E, musicie mieć pada z naszykowanym już kablem, ale to później. Teraz w momencie, kiedy macie już włączoną konsolę, otwieracie menu zasilania i wybieracie sobie wyłącz P S cztery. Teraz zatwierdzacie i czekacie, aż wasze P S cztery wyłączy się, ale wyłączy się kompletnie, czyli tutaj nie będą się świeciły już żadne światełka, tak jak w moim przypadku też nie będzie się świeciło światełko na dysku. Także czekamy, powinno to zająć około trzydziestu sekund do minuty. No i po prostu wtedy kontynuujemy. W porządku, moja konsola już się wyłączyła, zajęło jej to około trzydzieści sekund i teraz, moi drodzy, tutaj w przypadku PlayStation cztery Slim mamy przycisk Power, czyli mm, włączamy konsolę nim, wciskamy go i czekamy, aż usłyszymy dwa piknięcia. To było pierwsze, trzymamy ten guzik, aż będzie drugie. Drugi, ja już puszczam i czekamy. I proszę bardzo, i w tym momencie właśnie przydaje nam się nasz podłączony do kabla hmm, DualShock. Także wpinamy sobie go tutaj w port U S B. Proszę bardzo. I teraz wciskamy na nim środkowy przycisk i tutaj z menu wybieramy odbuduj bazę danych. Wybieramy OK i klikamy potwierdź. Teraz czekamy. Jak widzimy, konsola tutaj cały czas pracuje. Przebudowanie bazy danych działa na zasadzie po prostu uporządkowania wszystkich danych na konsoli. Dzięki temu działa ona nieco sprawniej, nieco szybciej. Ja tą bazę sobie przebudowuję dosyć często. Teraz już przyszedł kolej na odbudowywanie bazy danych. Pozostały czas w moim przypadku to jest trzy minuty, także widzimy się już pod sam koniec. W porządku, moi drodzy, jak widzicie, odbudowywanie bazy danych zostało zakończone i tutaj, jak widzicie, nasze menu główne już się wczytało. Mam tutaj dostęp do wszystkich zainstalowanych gier, które były wcześniej zainstalowane, łącznie z tymi grami, które mam zainstalowane na dysku twardym, który sobie tutaj leży, jest podpięty pod U S B.
Z tym, że po prostu zanim te wszystkie gry zostaną doczytane, no to musimy tutaj chwilę poczekać, a informuje nas o tym ta oto ikona. Ona informuje, że gry z dysku są jeszcze doczytywane. Jak widzicie, teraz już pojawił się tutaj Crash, e, Lego Jurassic World i za chwilę będą się pojawiały kolejne gry. O, widzicie, one się tak jakby cały czas tutaj doczytują, więc my totalnie nic nie tracimy, po prostu nasza baza danych została uporządkowana. Także moi drodzy, nie stracicie żadnych gier, <clears throat> żadnych aplikacji, żadnych programów, nic nie stracicie. Po prostu zrobicie sobie porządek w bazie danych. Także polecam to zrobić. Polecam również robić to regularnie, bo jak widzicie, dzięki temu trwa to bardzo szybko i konsola działa sprawniej. Także tyle ode mnie. Wielkie dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Na razie, cześć.
Wielkie dzięki za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że Wam pomogłem i teraz już wiecie, jak to zrobić. Nie zapomnijcie oczywiście ocenić tego materiału. Zapraszam Was również na mojego Facebooka i Instagrama. No i jeżeli macie jakieś pytania bądź nie wiecie, jak coś zrobić, to piszcie w komentarzach, a ja postaram się nagrać o tym odcinek. Przypominam również o subskrybowaniu mojego kanału, no i kliknijcie dzwoneczek, żeby nic Was nie ominęło. Trzymajcie się i pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie. Widzimy się w kolejnych odcinkach.